Cześć, witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek jest to taki raport z czerwca, czerwcowy raport. Taki krótki, mam nadzieję, że mi wyjdzie. No i cóż, nie przedłużajmy odcinka, tak w skrócie wam też trochę pokażę, bo nie ma też za dużo o czym gadać. Ogólnie upały są w, teraz trzydzieści osiem stopni, czterdzieści prawie jest na dworzu w obecnej chwili po południu. No i więc tak, teraz możecie sobie zobaczyć moją marchew. O, dobrze zeszła nawet. Tu mamy cebulę z nasion, tu. A tu mamy cebulę dymkę, którą gdzieniegdzie skracałem, gdzieniegdzie szczypiorek brałem. Ale to nic. Niedawno sobie dosiałem cynię. Cynia to jest taki kwiat, jakby ktoś chciał wiedzieć. Mam jeszcze katar, ale to nie zwracajcie uwagi, dlatego nie było przez tydzień odcinków. Tu już trochę zebrałem rzodkiewek. Niestety one idą na siew. Nie wiem czemu. Mają wilgotno wszystko, a ta czarna w ogóle, zobaczcie, jak liście ma duże. Ta czarna odmiana jakaś dziwna jest. Może ona po prostu taka wysoka rośnie, nie wiem. Wczoraj wszystko było podlewane, trochę większą ilością wody niż zwykle. Tutaj też to tak wygląda, rzodkiewki, tak w skrócie wam pokażę. Czosnek, dwa rządki czosnku też dobrze nawet wyglądają. Ym, groch. Mamy tutaj metry, można nawet niektóre osiągają. O, patrzcie, tu mamy groszek taki gruby. O, zerwę. Jak mi się uda jedną ręką. Muszę sobie pomóc kolanem. O. One są takie, że zobaczcie. W środku są małe nasionka. Ale mi się wydaje, że to się zmieni. Bo, bo ten, ten groch ogólnie jest szeroki. Ale chwila, nie wiem jak wam to pokazać. O. O, już nasionka rosną, zobaczcie. Ładnie. Można sobie posmakować. O, ciężko tak jedną ręką operuje się jedno. Jest bardzo słodki ten groszek cukrowy. Ach, bardzo słodki. Tu możemy papryczkę zobaczyć lekko przygnieconą przez groch tu. Tu, tu ładnie się rozrastają. Tu mamy krzaki jakieś. Czosnek. Truskawek około, nie wiem, piętnaście już zebrałem. Tu mam jeszcze chyba dwie czy trzy do zebrania. Koperek. Proszę zobaczyć sobie. Dzisiaj będę też trochę robił podpory. Niestety nie, nie, nie udało mi się, nie wiem czemu mi się ten program psuje do montowania filmów. I nie, może, nie mogę po prostu czasami zmontować filmu, mi się przerywa montowanie. A jak możecie zauważyć, pomidorki są duże, niektóre mogą osiągać chwila, o, mogą osiągać osiemdziesiąt centymetrów, może wyżej, pół metra na pewno osiągają, sześćdziesiąt. O, zobaczcie, nie wiem czemu one klapną. Wczoraj były dopiero podlewane, dużą ilością wody nawet.
Nie wiem. Tutaj też mszyce się dziś kręcą, z tego zauważyłem. Nie wiem, możecie sobie zobaczyć tutaj. Jak coś zauważycie, czy coś, to, to napiszcie w komentarzach. Bo ja żadnej choroby grzybowej ani nic nie widzę. Jedynie tutaj mszyce mi się nadal pojawiają, ale... O, przepraszam, że mam katar, ale dobra. To nic, tu mamy pomidorka ładny, zobaczcie jaki duży, z dziesięć centymetrów może ma. Dobrze, i tak przejdźmy dalej. Muszę tutaj też z chwastami wypielić, bo przy pomidorach mało pielę. Koktajlówka, proszę. Też tutaj pędy tutaj nie urywam, to mamy słoneczniki, groszek pachnący, tutaj więcej rzodkiewek. Fasola złota saksa. Trochę latam tą kamerą, ale wybaczcie mi, tak się też trochę śpieszę, chcę, żeby ten odcinek był krótki. W miarę. Tutaj mam kolejne nasionka, czy też rzodkiewki, tutaj mamy cynię więcej, tu mamy słonecznika. Ostatnio to było dziwne, nie wiem, jakieś larwy, pomarańczowe larwy zauważyłem. Mniejsze niż milimetr mi się wydaje. Jeśli mi się będzie chciało, czy coś w ogóle, to to może się tutaj wam gdzieś wklei teraz obrazek, jeśli się uda. One były naprawdę małe i tam starałem się jak najbliżej zrobić to zdjęcie. Nie wiem, czy mi aż tak dobrze wyszło, yy, jeśli wam się pokazało, ale nie wiem, mniej, mniej niż milimetr po prostu, takie małe. I mi się wydawało, że to jest chrząszcz bobowca tego, bo, tego roślin stronko, nie wiem jak to się nazywa, jakiś tam chrząszcz czy coś, który robił larwy i taki właśnie chrząszcz, widziałem, że te larwy niósł. I mi zżerały to po prostu liście i na bubie kilka liści mi zjadło, ale to nic, będzie dobrze. Kalarebki cztery mam dosadzone, już wspominałem, się przyjęła, przyjęły. Też się coś zjada. Tutaj mamy fas... nie, fas, ym, papryczki, takie. Tu arbuzy dwa nie zeszły, nie wykiełkowały. Koperek. O, koperek wschodzi, jest dobrze. Siałem trochę kopru. No i więcej rzodkiewek. Mogę, pochwalę się wam arbuzami. Możemy to, o, ściółkowanie trawą nawet dobrze się przydaje. O, patrzcie. O, to jest arbuz. Arbuz kawon dokładnie. O, i tu mamy więcej. O. Możecie zobaczyć. Mam jeszcze trochę wolnego miejsca. O, i tu macie, zobaczcie sobie, jaki ładny. Ach, ten katar. Fasola też nawet ładna, niektóre nasze zjadły robaki, ale to nic. Bób osiąga jakieś, nie wiem, siedemdziesiąt centymetrów w tej chwili obecnej. Coś go tam mszyce zjadały, z mszycami udało mi się przegrać, czy wygrać. Wygrałem z mszycami w sposób, yy, pryskałem opryskiem z pokrzyw, znaczy z pokrzyw, opryskiem wywarem z cebuli, co bardzo pomogło, pozbyłem się stu procent mszyc, mszyc. No i nie mam mszyc po prostu, ale znowu po prostu kolejne plemię, nie wiem jak to nazwać, kolejne te powoli zaczynają wkraczać, nie wiem jak to nazwać, wiecie, kolejne już się zaczynają znowu mnożyć przez te mrówki. No i patrzcie, tak to ładnie wygląda. Pochwalę się bubem też właśnie. Właśnie chciałem ogólnie o nim zrobić odcinek generalnie.
O, macie przekwitnięty. No, dużo przekwitniętych. No i tak to ładnie wygląda. Ładnie, patrzcie, gęsty. No, taki ładny, gęsty bób. Trochę mu ten wiatr liście podwiewa, ale to nic. Patrzcie sobie tak od boku. O, tu trzmiel jest nawet. Widzicie? Trzmiele głównie zapalają, z tego co zauważyłem. O, kolejny. Te takie bąki tak zwane. Ale ja tam wolę mówić też trzmiel, zależy jak. One ciągle od, od rana do, do nawet dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, nie wiem, tak gdzieś tam, aż do, jak jest jasno, nawet po dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga one potrafią już jeszcze latać. Tutaj mam jakieś chore te roślinki, nie wiem, jakieś tutaj takie uschłe, ale tutaj na pewno przekwi-, że przekwitają te kwiaty, ale to nic. Znaczy tak dziwnie to mi się wygląda. No i tak to ogólnie wygląda mniej więcej. No. Mam katar, ale przepraszam was, ale nie było też chyba już tydzień odcinka, to mówiłem sobie, nagram sobie coś, bo mi tutaj tak nawet dużo się zmieniło, to nagram. Zresztą chyba pozostałości po mszycach. Tutaj. A, przepraszam. No i cóż to wam pokazać. Tutaj widziałem gdzieś jakiś spory bób nawet. Tu możecie popatrzeć. O, tu przekwita już ładnie. Kwiaty też ładnie wyglądają, ładnie pachną w ogóle te kwiatki. Cześć. Pojechali. No i ogólnie ładnie wygląda, pachnie ten bób. Ym, no i cóż, nie wiem, czy będę coś jeszcze siał, czy nie w ogródku. Ym, no jak mówię, już wszystko było podlewane, no i taki krótki raport. Ym, taki myślę, że krótki, tak szczegółowo wam to tak jakby nie opisałem, a znaczy pokazałem wam mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Ym, no i cóż. Ym, liście rzodkiewki coś zjada. Po prostu w taki upał też nie ma za dużo o czym gadać. Ale ogólnie tak to wygląda z góry gdzieś. Chwila. Nie wiem, czy tam fokus złapie. Chwilę, pokażę wam. O, widzicie, tak to wygląda. Ogródek pięć na sześć metrów, jakby był ktoś nowy czy coś. Ale w następnym roku mam zamiar zrobić sobie ogródek sześć na dziesięć, czyli w tą stronę sześć, w następną pięć metrów dalej. Ym, więc musicie też dużo subskrypcji wbijać. Że ten, żeby zasubskrybować kanał, musi dużo osób. Tu już też trochę ten rzodkiewek zbierałem.
No i cóż, i to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie, żeby następny odcinek pojawił się jeszcze, nie wiem, może w sobotę, jeszcze w tym tygodniu. Dzisiaj jest dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego rok. Ym, jeśli ktoś chce, żeby więcej takich odcinków się pojawiało, niech zostawi łapkę w górę, subskrypcję, żeby z-, no łapkę w górę, żeby tam zwiększyć zasięgi czy coś tam, żeby po prostu widział, że ktoś to ogląda, subskrypcję, żeby, nie wiem, żeby po prostu kanał był popularniejszy, nie wiem jak to nazwać, żeby po prostu, wiecie, motywacja w ogóle, takie tam subskrypcje najważniejsze i łapki. No i tutaj tam się wyświetlą wam odcinki. Ym, no i możecie pisać w komentarzach właśnie, co, co, co mogło być za choroby, czy coś na bubie. No bo jak zap-, zapobiegać tym strączkowcom bubowym, nie wiem jak to nazwać, te cho-, te choroby, co na przykład bub jest w tym, nie wiem jakie opryski stosować, napiszcie w komentarzach. Ym, no i cóż, ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku, cześć!